Siema, zagrałem w Dying Lighta i pójdziemy sobie na tą misję poboczną.
Cholera, co tu się stało? Żyjesz?
Ledwo. Ludzie barona stracili cierpliwość.
Zaraz, to zlecenie było od ludzi barona?
To skomplikowane, Kyle. Jaga nie była pierwszym lepszym. Zaatakowała miejsce, w którym ukrywa. Zabiła.
O kur...
No właśnie. Kyle.
Dobra, no.
Je...
Dziękuję, Kyle.
W tej chwili to...
O mnie się nie martw, bywało gorzej.
Okej.
Dorwij tego skurwiela. Ja muszę odpocząć. I
Znajdź naukowca.
odzyskać siły.
Szukaj śladów. Są ślady.
Wcześniej był tu też inny samochód. Trzeba go znaleźć.
Czekaj, tędy? A, i tędy. Tu jest jakiś samochód. Aha.
Żołnierze barona. Naukowiec musi być niedaleko.
Oho, fajnie. Kurwa, zombie. O, siema. O kurwa! Co jest? On też miał shotguna? Aha. Ale mi wyjebał. Dobra, ty. Tego się nie spodziewałem. Ale dobra, myślałem, że wiem, jaką on ma już broń i chcę ją zdobyć na pewno. Ale się zdziwiłem, że mi tak wyjebał. Czekaj, są od nowa? Zrespieni? Nie. Muszę go zabić, tylko nie może mnie trafić. Nie no, nie wiedzą o mnie.
Dzięki. I odblokowałem... A to swoimi... To zaraz montuję, mam snajperkę. Zajebiście.
Czego ode mnie chcesz?
Gadaj, co wiesz o Jadze.
O kim?
To, co stworzyłeś i wypuściłeś, zabiło...
To dlatego próbował. Nie wypuściłem jej, uciekła. Chcieli... Słuchaj, przykro mi z powodu żony tego biedaka, ale moje...
Doktorze Safa...
Mogę ci zapłacić. Powiesz mu, że mnie zabiłeś. Obie...
Doktorze...
To jak będzie?
Dawaj pieniądze.
Masz rację. Zejdź mi z oczu za...
Wszystko okej, zaraz... Dobra decyzja.
Ja pierdolę, tak mało mogłem zabić. Wróć do maksa. Nie, nie chcę się tam iść. Yy, to wyjdziemy sobie na misję główną. Nie no, zajebiście, zebrałem sobie snajpereskę. Trochę bardziej karabin wyborowy, ale... No wchodź po tym. Yy, jak tam do góry wejść? Tędy. Jeszcze podaj została ta misja. To jest ostatnia jeszcze i będzie ending. To będzie trzeba te poboczne porobić.
Dobrze, że jesteś. Pierwszy napar za mną. Jest dziwnie, ale chyba działa.
Musimy działać ostrożnie i stopniowo. Ale jeśli nam się uda, to znacznie wzmocnimy twoje zdolności.
To jest Bartek?
Widzisz ten budynek?
Mariusz.
To stary szpital psychiatryczny, jeden z nielicznych, które nie zostały splądrowane.
Siema Mariusz.
Okej, czyli szukamy jakiegoś leku.
Dokładnie. Chodzi o neurozynę. Bez niej Lidia nie osiągnie pełnego potencjału.
A gdzie konkretnie go szukać?
W szpitalu.
To bez niespodzianek główny magazyn w szpitalu. Wiem, że znów cię prosimy.
Od tego jestem. Oby tym razem było łatwiej.
Spokojnie. Jeśli zdolności Lidii zadziałają...
Jeśli... Z...
Będę ci cały czas...
Pewnie metaforycznie.
E, telepatycznie. Lidia zyskała...
No brawo.
Ukończyliśmy kilka obiecujących testów. Uważam, że jesteśmy gotowi na kolejny duży krok. Kyle, dlatego tu jestem. Na razie oddziaływanie Lidii może być dość...
Dość ograniczone. Chol...
Kontrolowanie zarażonych wymaga skupienia i jest męczące. Więc Camilo będzie rozmawiał z tobą przez radio.
Ja skupię się na zarażonych.
Okej.
Dobra. Kyle, jesteś gotowy?
Niespecjalnie, ale dobra.
O, zombie Mariusz.
Nie dotykać i schodzić z drogi przemieńcom.
Aha, no to dobra, już wiem, że tam będą kurwa przemieńce.
Kurwa!
Aha!
Nie daję rady!
Ci oni działają pod telepa... Nie telepatą, tylko ten.
Tracę ich!
O chuj! Jest!
Cholera.
O chuj.
Dobra, nie atakują.
Przemieńce jedną.
Nie podchodź do nich zbyt blisko.
No.
Nie mogłeś powiedzieć im tego wcześniej? Dobra, jakieś pomysły.
Um, tam gdzieś będzie po prostu tabliczka. Magazyn leków.
O, tabliczka. No, dziękuję bardzo za pomoc.
No masz cały rozkład.
Pierwsze piętro, blok B.
To nie wiem, co będę... Yy... Ja chyba pójdę na ostre i będę ich zabijał. Nie mam żadnych tych pokazanych. To zabrałem notatek. Ile w ogóle... Czekaj. dwa na osiem, je to walić. Akcja pacjentów. To jest chyba z tego. To co ja to robię. Grałem z panem Barona. Dobra. Chyba nie będzie żadnych notatek, co nie? Czy będą jakieś?
Kurwa!
I chuj.
Nie daję rady!
Dobra, walić, jak jak mówiłem. O chuj, tu są przemieńce.
Kamilo, blok B jest zamknięty.
W tym szpitalu używali zamków elektromagnetycznych. Ale wiesz, jak to jest z takimi zamkami.
Nie działają bez elektryczności.
Spierdalaj. Oni chyba tu nie przejdą.
Tak. Aparat elektryczny jest w piwnicy.
Chyba nie.
Jakby inaczej.
Dobra, sprawy się pokomplikowały. Nie tak to miało wyglądać. Wezmę sobie to i wybuchowy nóż. Gincie!
Dobra, to chyba nie robi na nich wrażenia. Ja bo... Wiedziałem, że to było zamknięte, zajebiście. No dobra. Chyba nie przeżyję tego. No właśnie. Kurwa, to powinno lepiej działać to wkurwienie.
Pierwsze piętro, blok B.
Zebrałem tą notatkę? Jebać. Czyli muszę dosłownie na nich uważać, bo jedynie będę, będę miał przejebane. Nie no, jak ja mam go ominąć? O. A to tam był blok B. Czyli nienawidzę takiej misji, tym bardziej w Dying Light'cie. Misje skrawunkowe, zajebiście.
Camilo, blok B jest zamknięty.
W tym szpitalu używali zamków elektromagnetycznych, ale wiesz, jak to jest z takimi zamkami.
Nie działają bez elektryczności.
O chuj.
Ta. A panel elektryczny jest w piwnicy.
Jakby inaczej.
Nie wiem, jak ja ich ominąłem. On tu kurwa idzie. Ja pi... Idź stąd. Jak ja mam to kurwa tam wejść niezauważalne? No idź.
Kurwa.
Kyle, nic ci nie jest? Co to za hałas?
Nie, nie jest. Nie przejmuj się.
Ostrożnie, jeśli Lidia straci kontrolę.
Tak, tak, wiem. To mogą się wybudzić.
Kurwa. Musiałem to podnieść. Mogę, bo światełko. Mogę świecić. Ale tam już nie przejdę, bo już ten jest kurwa uaktywniony. No dobra. O chuj. Dobra. Hmm, najgorsza misja. Ja w sumie wezmę sobie to. Tak z dwa. Może się przydać.
Camilo, zasilanie wróciło.
Świetnie. To poszukaj teraz jakiegoś pracownika szpitala. To znaczy trupa. Któryś na pewno ma kartę dostępu.
Kurwa. Tu też będą? Kurwa, też będą.
Kurwa.
Mhm. Dosłownie.
Nie pokazuje mi tu, ile kartek może zabrać? Bo nie chcę jednak przekapić tego, ale to jest akta rodziny, akta pacjentów, czyli jest tego sześć aż. To nie wiem, czy znajdę.
Mam kartę dostępu. Wracam do bloku B.
Świetnie. A myślisz, że mógłbyś się trochę em, pośpieszyć?
Camilo, ale gdzie ty się tak śpieszysz?
Coś czuję, że się spierdoli. Oj.
Wybacz, po prostu Lidia jest wyczerpana. Nie wiem, jak długo jeszcze będzie w stanie je kontrolować.
Ile mi zostało? Jeszcze dwa. Tylko nie wiem, czy nie przekapiłem. Nie wiem, czy nie przekapiłem jednego. Oby nie. Tam idziemy chyba jeszcze jedno. Idź. Albo i nie. I się coś odpierdoli. O chuj. Nie idź tu. O, tam jest ostatnie. Dobra.
Camilo, znalazłem magazyn, ale nigdzie nie widzę czytnika kart.
Czy na ścianie jest klawiatura z panelem dotykowym?
No jest.
To czytnik biometryczny. Będziesz potrzebował odcisku palca lekarza, który miał dostęp do magazynu.
Ja pier...
Mam tu listę jakichś lekarzy. Doktor Metzner, blok B. Doktor Smith, blok B.
Będziesz musiał przeszukać blok B i znaleźć zmarłego lub nieumarłego w kitlu.
Co ja bym bez ciebie zrobił?
Wiem, kolejna oczywistość, ale zacząłbym od gabinetów na dole.
Ja pierdolę. To jebana misja.
Także pomimo nawet jak mam tę tą amunicję U V K, V, to i tak kurwa umrę. To mi ta U V K nic nie da. Aha, czyli się wracamy, tak? Czy nie? Coś tu... Czuję, że tu będzie Bartek albo Mariusz. Nie, jest kurwa przemieniec. Ty pyski, to co ja robię? Już tu nie wejdziesz. E, coś tu widziałem. O! To są nagrania jest te. O kurwa. O Jezu, tu są jeszcze nagrania. A to pewnie wszystkie zbiera, bo to tak większość tu pomieszczeń zamkniętych. Notatka to jest, że... Z czego to jest notatka? Nie wiem. A walcz to. Tylko już wszystko zebrałem? Nie. A, to zbieram tę listę chyba pacjentów. Siema. Aha, coś się odwali. Maczeta. A, łapę. A, bo ja odcisk palca potrzebowałem, dobra, zapomniałem. I maceta fajna, poka mi ją. czterysta. Ile ma naprawek? Z pięć. A, to mogę to wyjebać też. Tam, a, katana zostawię. Co, coś się musi odjebać na koniec. Albo przy końcu. Nie. Już myślałem.
Dziękuję panu.
Camilo, jestem w magazynie leków. Przypomnij, czego mam szukać?
Neurozyna. Lek. Na pewno tam jest.
I chuj.
Nie daję rady!
Kurwa!
Mój wpływ słabnie!
Kurwa! No to czas się zbierać.
No. Aha, ja muszę stąd wyjść? O kurwa. Ech.
Kurwa, kurwa, kurwa!
Kurwa.
Kurwa!
Czuję się jak w dwójce. W tym szpitalu.
Gdzie jesteś?
O chuj.
Zamknij się!
Okno. Ucieknij. Aha. Do bezpiecznej. Albo ogólnie ją spieprzyłem. Nie wiem. O, dobra, to jest git.
Camilo! Udało mi się uciec.
Nareszcie. Słuchaj, też musieliśmy uciec. Jesteśmy na przedmieściach. Właśnie wysyłam ci namiary.
Dobra.
Co się odebrało przemience? Ich gonią? To, to, to już koniec, po, po nich będzie. Okej. Ja pójdę się przespać. I to byłoby na tyle. Więc siema.